Znajdujemy się w restauracji na Starym Tartaku i jak widzicie, dzisiaj będzie o jakichś pysznościach na wigilijnych zapewne stołach. Z nami jest Iza, która za moment Wam o tym wszystkim pięknie opowie.
Witam serdecznie. W związku z tym, że nie możemy Państwa ugościć u nas stacjonarnie, postanowiliśmy przygotować wigiliki na wynos do firm. I takie wigiliki my serwujemy w dwóch opcjach. Więcej informacji na naszej stronie www.nastarymtartaku.pl/święta. Tam znajduje się pełne menu wigilijne. A tutaj widzimy potrawy, które w tym menu się znajdują.
Dlaczego warto zamówić taką właśnie wigilię w restauracji na Starym Tartaku?
Znaczy może nie całą wigilię, ale na pewno część tych dań można zamówić w celu tutaj zaskoczenia swoich bliskich włoskimi specjałami. I tutaj na naszym stole dzisiaj prezentujemy na przykład tartę z wędzonym pstrągiem i szpinakiem, tartę z warzywami, pierożki faszerowane pieczone, galantynę drobiową z warzywami, pasztet wieprzowy z borowikami czy tymbaliki warzywne z sandaczem. Natomiast jeśli chodzi o desery, to tutaj bardzo ciekawym deserem jest rolada bezowa z musem mascarpone i makiem, sernik na spodzie brownie z żurawiną i pomarańczą, a także strucla, którą również tutaj dzisiaj Wam przedstawiamy. Oczywiście Włochy, nie możemy zapomnieć o ravioli czy tortelloni, które dzisiaj też tutaj Wam prezentujemy.
Jeżeli jesteśmy przywiązani do tradycji, czy nie zabraknie takich tradycyjnych dań?
Absolutnie nie, dlatego że włoska kuchnia tak naprawdę jest bardzo podobna do polskiej kuchni. I tutaj również mamy przygotowany zakwas buraczany, czy też zakwas żytni na żur. Oba te zakwasy przygotowywane są bezpośrednio u nas na miejscu w restauracji. Dodatkowo proponujemy też swoim gościom pieczywo wypiekane u nas. Jak już kiedyś wspominaliśmy, na mące typu 0, czyli typowo włoska mąka.
Ale nie zabraknie również karpia.
Nie, nie zabraknie również karpia. Dzisiaj akurat na prezentację nie mamy przygotowanego, ale oczywiście w menu, które znajduje się na naszej stronie internetowej www na Starym Tartaku /święta, znajduje się pełne menu i w tym pełnym menu możecie znaleźć taką pozycję jak karp. W tym roku przygotowaliśmy potrawy na wigilijny stół, oczywiście na wynos. Zaskoczcie swoich bliskich włoskimi specjałami. Zamówienia na wigilijki do domu przyjmujemy do 20 grudnia. Boże Narodzenie to bez wątpienia magiczny czas, chwile spędzone w gronie najbliższych, kolorowa choinka, przyozdobiony dom, a ten świąteczny czas i klimat podkreślą dodatkowo nasze włoskie specjały.